Dziennikarz, pisarz, publicysta, wykładowca, a przede wszystkim gnieźnianin Krzysztof Szymoniak został odznaczony honorowym medalem za swoją wieloletnią działalność.
Pan Krzysztof Szymoniak został uhonorowany medalem za zasługi, odznaką właściwie za zasługi dla województwa wielkopolskiego, ponieważ jest też postacią nietuzinkową, bardzo mocno wpisującą się w realia kulturalne Gniezna, ale także całego województwa, ponieważ doceniono, Zarząd Województwa Wielkopolskiego docenił tutaj wkład poetycki w życie kulturalne, dziennikarski, a także fotograficzny. I rzeczywiście tak się zbiega, że to odznaczenie pojawia się w momencie, kiedy pan Krzysztof obchodzi jubileusz. Jest to pewnie czas jakichś takich podsumowań. Jestem osobiście przekonany, że to jest odznaka, która się panu Krzysztofowi Szymoniakowi należy. Mówię to także jako mieszkaniec Gniezna, mówię to także jako polonista, czyli ten, który się w tych kręgach, przestrzeniach kultury porusza.
Krzysztof Szymoniak przez lata pracował jako dziennikarz, a także wykładowca akademicki. Na swoim koncie ma liczne publikacje.
Przez 45 lat swojej aktywności dziennikarskiej, literackiej, pedagogicznej, także naukowej na Uniwersytecie Adama Mickiewicza, całą energię, całą radość istnienia i twórczości przekazywałem Gnieznu, Poznaniowi, Wielkopolsce. Tutaj funkcjonowałem, tutaj mieszkałem, tutaj się rozwijałem, tutaj tworzyłem, pracowałem dla innych również, ponieważ wiele z moich książek, zwłaszcza te, które dotyczą problemów fotografii, to są książki poświęcone środowisku fotograficznemu Poznania i Wielkopolski. Więc ta odznaka jest dla mnie symbolem uznania za trud, który z radością, bezinteresownie, często na drodze wolontariatu zamieniałem na fakty. Na fakty dziennikarskie, literackie, fotograficzne, na publikacje, różne inne tego typu działania, więc jestem zaszczycony.
To jest przede wszystkim dokumentalista, dziennikarz, poeta. W ostatnim swoim dziele zawarł też 365 Archeologia pamięci, zawarł swoje dzieła zarówno fotograficzne, jak i słowo pisane. Jest to niejako kronika historii Gniezna, co przez te wiele lat, kiedy tutaj na terenie miasta Gniezna pan Krzysztof tworzył, jest tutaj udokumentowane, jak to miasto się zmieniało, więc myślę, że też za swoje zasługi, osiągnięcia na ostatniej radzie, uroczystej Radzie Sesji Rady Miasta Gniezna został uhonorowany również przez pana prezydenta medalem jubileuszowym, doceniając właśnie wkład jego działalności w rozwój kultury na terenie miasta Gniezna. Więc dzisiaj szczególna też okazja, bowiem ta książka, która została przez pana Szymoniaka wydana we własnym zakresie, własnym nakładem za swoje środki finansowe, już ten nakład się rozszedł i właśnie przy okazji wręczenia tego medalu prezydent zadeklarował, że miasto dodrukuje te książki i dzisiaj miałem okazję również symbolicznie przekazać jeden z tych egzemplarzy dodrukowanych panu Krzysztofowi, aby mógł również dalej rozpowszechniać te książki wśród swoich znajomych, przyjaciół czy osób, które uzna za godne, aby właśnie ten egzemplarz, tą pozycję wręczyć. Także myślę, że przy okazji dzisiejszego jubileuszu, zarówno tak jak tutaj się pan Krzysztof mówił w swojej pracy artystycznej działalności 45-lecia, a także myślę, że mogę zdradzić, pan Krzysztof się nie obrazi, że dzisiaj również obchodzi w dniu dzisiejszym 70. urodziny, więc życząc mu wszelkiego zdrowia, ale również także jeszcze wielu lat pracy na rzecz społeczności gnieźnieńskiej i nie tylko, ten prezent od pana prezydenta został przekazany.
70. urodziny i wręczony medal jest dla Krzysztofa Szymoniaka prezentem i jednocześnie podsumowaniem życiowej wędrówki zawodowej.
No to ja się rewanżuję za ten piękny.